Bardzo serdecznie. Niektórzy się może zdziwili, dlaczego w taki sposób zapraszałem, taki klucz zapraszania osób na tego typu wystawę. Otóż to od razu wyjaśniam. Chodziło nam o aspekt jej edukacyjny i historyków, ludzi, którzy prowadzą w szkołach także naukę o kulturze, o sztuce, a także prowadzą język niemiecki. Zapraszamy po to, żeby poznać historię Zakonu Niemieckiego, u nas zwanego Zakonem Krzyżackim. Historia, która jest napisana w języku polskim i w języku niemieckim. Zatem po prostu no, można jakby dwie pieczenie upiec na jednym ogniu. Wystawa jest bardzo ciekawa, tylko trzeba jej się przyjrzeć i mieć troszeczkę spokoju. Ja obliczyłem, że trzeba przynajmniej pół godziny mieć na to, żeby z grubsza obejść to i zorientować się, o co chodzi. W pierwszej części, bo ona jest złożona jakby z trzech części, w pierwszej części do tych dwóch ostatnich tablic przy pani Marzannie to jest historia Zakonu Krzyżackiego. Ostatnia tablica 29, która wisi tam na końcu, specjalnie tam powieszona, to jest tablica z niemalże współczesnych czasów, bo z 91 roku, kiedy to Zakon Niemiecki spotkał się z Janem Pawłem II w Rzymie. Zakon niemiecki do dzisiaj funkcjonuje i do dzisiaj trwa. Oczywiście jego siedziba jest gdzie indziej, w Niemczech, a nie tutaj na Pomorzu, tak jak przez wielu, wielu lat. Ta wystawa została stworzona w 2009 roku właśnie w 700. rocznicę przybycia Zakonu niemieckiego na teren Prus Wschodnich i Zachodnich. W związku z tym odbyła się specjalna sesja naukowa, były wykłady, a od tamtego czasu ta wystawa krąży po Polsce i po Niemczech. Myślę, że warto się z tego typu publikacjami zapoznać, bo one pokazują, jakie były korzenie naszej ojczyzny, małej ojczyzny. Tak, tylko dla ciekawości można powiedzieć, że takimi krzyżackimi miejscowościami w naszej gminie to są miejscowości Miłocice i Słosinko. One były założone przez Krzyżaków. Pozostałe, no, w mniejszym lub większym stopniu raczej były jakby pochodnymi, a nie były bezpośrednio założone przez Zakon Krzyżacki. Także my też tutaj mieliśmy Krzyżaków. Druga część od tablic z numerkami rzymskimi to jest część, która traktuje o zamkach.
Około 150 zamków na tym całym Pomorzu, na całych Prusach Wschodnich i Prusach Zachodnich było krzyżackich i tutaj kilka z nich najważniejszych jest wybranych. Jest także opis zamku w Człuchowie, opis zamku w Bytowie. Szkoda, że nie ma fotografii tam, ale no warto o tym przeczytać. Także wspomina się o miejscowościach, które były i są w okolicy Miastka. W jednej z tablic wspomina się o Białym Borze, o miejscowościach, które bardzo blisko powstały w 1338, kiedy też tak prawdopodobnie w tym okolicy powstało nasze miastko, co możemy twierdzić na bazie tego, co napisał profesor Janusz Tandecki w swojej publikacji w 2001 roku jako wykład. Ona była w Domu Kultury przekazana. I myślę, że to już jak rozmawiałem ostatnio w zeszłym roku z panem Januszem, on mówił, że to się zaczyna potwierdzać, bo muszą być trzy jakby no, potwierdzone o tym fakcie, trzy potwierdzone dokumentami wiadomości. Jeden dokument był od początku, teraz prawdopodobnie znalazł się następne coś i myślę, że z czasem pan profesor jakby uaktualni tą notkę i opublikujemy ją wspólnie pod szyldem Domu Kultury po prostu i ujawnimy tą prawdziwą historię. Trzecią częścią to są te stemple, które pochodzą od mistrzów zakonnych, władców Prus, pochodzą także od konturów, na przykład tutaj. Tu mamy wskazane Prusy Wschodnie, Inflanty i część Prus Zachodnich. Mamy także stemple miejscowości, stemple kościołów, stemple klasztorów, czy jakby związków zakonnych, tych, które się dzieliły na cały zakon niemiecki. Ja myślę, że ta wystawa jest mocna historycznie, ma sporo tutaj faktów. Można się pisać, właśnie zapraszam serdecznie do pisywania swojej księgi, tak jest. A wy w internacie jesteście? Nie.